Witam Was w dzisiejszym unboxingu butów firmy New Balance. Jest to jeden z najpopularniejszych modeli tego producenta, czyli model 574, a dokładnie jest to model ML 574 SY2. Teraz przejdziemy sobie do prezentacji butów. Tylko je sobie wyciągnę. Jak widzimy, buty zachowane są w takiej granatowej kolorystyce z pomarańczowymi oraz białymi akcentami. Z boku tutaj posiadamy logo modelu, czyli numer 574, 574. Z tyłu buta mamy tutaj pomarańczowy napis New Balance na takim skórzanym materiale. Posiadamy oczywiście z tyłu charakterystyczny element właśnie modelu 574. Buty są oparte na technologii NCAP, czyli jest to taki autorski system amortyzacji butów firmy New Balance. Powiem Wam, że jest to bardzo wygodne. Posiadałem kilka butów właśnie z tym systemem NCAP, nie tylko model 574, ale i inne, i powiem Wam, że są to bardzo wygodne po prostu te buty. Tutaj z boku, z przodu. Z przodu mamy tutaj również na języku model buta, czyli 574 wraz z logiem oraz napisem firmy. Przodek buta tutaj mamy wypełnienie jakby tego buta w takim kolorze biało-szarym, bym powiedział, bardziej takim szarym, jasno-szarym. Drugi bok oraz podeszwa. Dziękuję serdecznie za zobaczenie filmiku. Zapraszam do pozostałych filmów. Zapraszam również do zobaczenia, jak buty prezentują się na nogach. Trzymajcie się. Na razie.